Drugiego dnia kwietnia obchodziliśmy w Płocku Światowy Dzień Świadomości Autyzmu. Z tej okazji odbyło się wiele wydarzeń mających zwrócić uwagę społeczeństwa na problemy i potrzeby autystyków. W Galerii P na parterze ratusza odbył się wernisaż wystawy. Autorami zaprezentowanych prac są dzieci ze spektrum autyzmu. Motywem przewodnim wydarzenia był kolor niebieski, symbolizujący solidarność z autystykami.
Niech będzie w nas tego koloru jak najwięcej, akceptacji, radości, uśmiechu i bliskości dla osób, które rzeczywiście są od nas przede wszystkim bardziej wrażliwe, nieco inaczej odbierają i także nieco inaczej często odczuwają świat, ale czynią to rzeczywiście w sposób fantastyczny i cudowny.
Tego dnia na ulicę miasta wyruszył także specjalny niebieski autobus. Jego pasażerowie otrzymywali ulotki oraz informacje o autyzmie. Wieczorem pojazd dostarczył na Stary Rynek wypełnione helem niebieskie balony, które chwilę później pofrunęły w górę. Wieczorem na niebiesko podświetlony został także budynek ratusza. Pierwszego kwietnia wystartował drugi sezon Płockiego Roweru Miejskiego. System poszerzył się o dwie nowe stacje. Pierwsza z nich stanęła w Borowiczkach u zbiegu ulicy Harcerskiej i Żelaznej, druga na rogu Przemysłowej i Narodowych Sił Zbrojnych. W systemie przybyło także dwadzieścia rowerów. W sumie do dyspozycji rowerzystów jest teraz dwieście osiemdziesiąt siedem jednośladów na dwudziestu dziewięciu stacjach. Wśród rowerów są pojazdy wyposażone w foteliki do przewożenia dzieci. W ubiegłym sezonie Płocki Rower Miejski cieszył się bardzo dużym powodzeniem. Przez niespełna cztery miesiące pojazdy wypożyczono aż sto czterdzieści pięć tysięcy razy, a w systemie zarejestrowało się ponad czternaście tysięcy użytkowników. Już w lipcu przybędzie kolejna stacja roweru miejskiego przy ulicy Górnej.